Siemka, witam was wszystkich w drugim odcinku z gry Space Tripper. Jest oczywiście z nami Bob, bo to seria by nie była bez Bobka.
Tak jest, cześć wam.
Jest, dobra, myślałem, że coś klikłem. Niestety, no i jeśli pamiętacie, no ostatnia misja nam w poprzednim odcinku dosyć nie szła. Mam nadzieję, że to nam teraz będzie szło. Ale ogółem gra się nam to bardzo, bardzo przyjemnie. Tu masz tego, dokładnie. Jej, już myślałem, że nas wiesz co zrobi.
No, ode mnie. O, te działa spróbuj.
Które?
No te, co tam strzelają po bokach, jak się obraca, to w te działa celuj.
To działa?
No znaczy teraz daj ten środek.
Wow, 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 czekaj, czekaj, muszę uciekać, bo te pole mnie zabije.
No.
To masz, tu masz, tu masz, dobra, klepaj. Next!
No i w te działko, o.
Aha, rozumiem, dobra.
Teraz środek, środek, żebyśmy się dostali do tego jakby jądra, czy jak to wiesz, nie? Żeby rozwalić.
No, do tego pola, no, tego zasilania tych stateczków całych. Dobra, muszę uciekać, bo było niedobrze.
Tych babków?
Dawaj, dawaj. Nie ma bonusa jak na razie, jest niedobrze. Bo bonus by się przydał w tej misji. Nie, tych dział się chyba nie niszczy, ci powiem szczerze.
Da się chyba. Wszystko się da. Dobra, idź, bo tam bobek jest.
Dawaj, dawaj, dwa nawet. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no bonusu nie ma cały czas niestety. Bum, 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 bum. No to już jest, kurde, który? Kolejny boss, stary. To jest chyba trzeci boss, nie?
No. Jest działo jedno.
O, jest działo, dobra, da się. Jest, next, next.
Od pleców do od pleców.
Wow. Dobra, wal ten. Oczywiście moglibyśmy to w miarę szybko zrobić, ale wiecie, ważne są te całe te bonusy.
To ulepszenia, no.
A mu się to ulepsza.
No. Ale może wiesz, będą punkty jakby wiesz.
Dobra. Wal, wal w środek. Jeszcze jest tu walka.
Co, i będzie ulepszenie? Nie ma.
Nie ma ulepszenia, no co jest grane?
Fucking shit. Dobra, trudno, no.
Dobra, udał się level w miarę sprawnie, tylko
Można go było szybciej rozwalić, ale...
no, tylko my liczymy na bonusy, okej. Czemu jest level pierwszy? No, następny poziom, tak?
Bo kolejny świat.
O kurde.
O nie.
Jakieś bagna, pamiętam to, ja to pamiętam.
To jest trudne. I z tego wylatują te jakby muchy, nie?
No, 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 dosłownie, pamiętam, no bo...
O, czekaj, i to jest... A, dobra.
Tu jest czerwony, dobre, nie?
To...
Dobra, next. Ja dopiero teraz skumałem w drugim odcinku, że na mapce są pokazane te u góry.
Że to?
No.
Aha.
I teraz się zapatrzyłem znowu na mapkę, nie patrzyłem. Dobra, jeszcze raz. Kontynuujmy to. Dawaj, chodźmy teraz tutaj. Jeb, to się rodzi, jesteśmy... No, no!
I do tyłu, do tyłu, do tyłu, o, i spoko.
Dobra, next. Tam już wypuścił jednego bombla. <gasps> Można spaść?
Tak.
O kurde, to muszę uważać. Bom, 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 bom. Dobra, nowy świat, nowe stworzenia. Tutaj jest, dobra. Muszę, nie, tak patrzę na mapę teraz i to jest niedobrze, bo się przyzwyczaję i będę strzelał w mapę. W ten. Bum. Dawaj, dawaj, strzelaj. O, jest, jest. Jakie bierzemy? Niebieskie, czerwone?
Niebieskie, niebieskie.
Dobra.
Żeby wykoksić.
O!
Wow, tu niebieskie to już jest... Oj, sorry.
Pokaż niebieskie, no już prawie na maksa. Dobra, coś tam.
Shit, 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 co to jest?
To są
Ja o tym zapomniałem. Oh shit, motherfucker.
plemniki, serio? Kurde, nie zauważyłem.
Plemniki, co my uczymy dzieci teraz? Boże, Boże, Boże.
Robale, robale, facet, robale.
Czerwone i niebieskie zmieniłeś.
No.
No nie mów, że nie. Jakbyś miał czerwony, to byś trafił na bok. Dobra, strzelaj. Uuu, dobra, jak coś to by był mój błąd. No, strzelaj.
No i najwyżej poleci za tobą, Roman.
Dobra, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Sorry.
Tego bonusu już nie mamy, nie?
Nie, to będzie za chwilę, nie?
Dobra. Tylko czemu w tamtym nie było? To mnie zastanawia. Dobra, teraz tu, dobra, tego rozwalimy na początku. Środek niech będzie, bo ostatnio tutaj było, znaczy przed chwilą było tu coś z zamieszaniem.
Bo ja szybko, szybko.
Tutaj, tutaj na lewo teraz ogarniemy tą katastrofę. O, widzisz?
O, niebieski dałem.
Niebieskie, cały czas niebieskie, bo to jest...
O, shit, teraz patrz, teraz te...
Bo niebieskie mi się naprawdę podoba.
Przestało mi nagle strzelać.
Dobra, coś jest tu po tej stronie nie, a tutaj jest, dobra. Strzelaj, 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 Bob. Dobra, czasu mało! Patrzcie, jak ja tego nie umiem zauważyć.
Dobra.
Znaczy może umiem zauważyć, ale strasznie to trudno ominąć. Strzelaj, strzelaj, Bob. O!
O, patrz jak to lata, nie? Nie trafiło.
Ajajaj. Dobra. Próba <laughs> number 10 chyba w tym, znaczy w tą misję. Dobra. No, druga dziurka. Dobra, trzeba uważać, uważać. Czemu teraz nie ma znowu tego, muzyki? Czekaj, obrócę się tędy. Tędy jest lepiej. No, może gorzej. Dawaj, dawaj, strzelaj, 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 strzelaj. Motyle tu są. Czerwone wziąłeś.
Tak, specjalnie, bo żeby później było łatwiej na te, wiesz, na te...
Ty...
O, żeby tutaj, patrz, widzisz, teraz łatwiej, bo teraz ma jakby podświetlenie.
No, nie, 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 nie uważam tak. A są tu żółte?
O, shit.
What the...
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
What?
Teraz jak przylecą.
Wy tu nie wiecie, jaką ja tu robię minę, jak takie coś się zbliża. What the what? Dawaj, strzelaj.
O Jezus Maria, ile tego.
Dobra, trochę tego jest, nie powiem. Te plemniki mogą sobie chodzić po tych bagnach, no to jest troszeczkę skambagowe. Czekaj, tu coś jest po tej stronie?
O, nie, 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 tu szybko nawalaj.
Nie, dobra. Dobra, uda nam się to teraz! Boże, ja tutaj sram, jakbym oglądał horror. Nie, no nie.
Patrz, patrz, ile tych.
Dobra, ej, mamy czerwone, czerwone.
Czerwone, czerwone bierz, czerwone bierz, czerwone, bo czerwone teraz słabe, a czerwone się przyda.
Strzelaj, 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 Bob. Dobra, czerwone.
Może plecy. Do przodu, do przodu, do przodu.
Okej. Czemu tam... Czemu tego tak dużo? Ja mam tak mało czasu, stary. Strzelaj, strzelaj. Dobra.
Dobra, cieraj, cieraj to. O Jezu, nie, to jest naprawdę trudne, to co?
W takim momencie...
Tutaj są dwa ulepszenia aż, nie? To co, bierzemy dwa niebieskie?
Czekaj.
Ja zresumy.
Ja zrozumiem. Kurde, no, wybaczcie, ale no... Ajajaj, o. Niedobrze, niedobrze.
Tutaj trzeba się naprawdę skrać dobrze.
No i trzeba ruszyć też zadka, że tak powiem. Ładnie. Dobra, dobra, dobra.
No, no i teraz.
Muszę na mapkę teraz popatrzeć.
Bo tutaj na czas trzeba bardzo uważać. O.
Patrz, jakie to jest normalnie. Ale ten... Patrz, płynie tak szybko w miarę, a jak jest jakiś pocisk, to tak wolnieje. No tak...
Strzelaj, strzelaj. Bierzemy czerwone, bo to było fajne.
No, no, no.
Już mi się zaczęło podobać to czerwone. Strzelaj, strzelaj, Bob. O! Ale, znaczy ja wam powiem tak, jakby to był czas, znaczy nie byłoby tego czasu, to byśmy to też robili wolniej i to z bardziej precyzją, bo tutaj czas, no to już jest, no dziwne, że tutaj jest czas.
No. O, shit, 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 shit.
No what the, Bob?
Źle mi się klikło.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Szybko, szybko, żeby rozwalić ten. O, sorry, sorry.
Nie, nie no, tutaj był już jak coś to mój błąd, bo ja tutaj steruję, jesteś prosto, prosto, prosto. Nie, jak ja to ominąłem, nie wiem, I don't know.
Ale dobrze, dobrze.
Nie, serio, są takie emocje, że naprawdę, jakbym horrora, znaczy no, kurde, czemu ja tak mówię? Jak ja oglądam horrora, jestem strasznie spokojny.
O, dobra.
Jakbym nie wiem, co oglądał, coś. Patrz, patrz jak ja mam stare przyciski, to strasznie spowalnia, no, god damn.
A! No!
Ale no nie powiem, jest już coraz ciężej.
I gra dla dzieci, nie?
No właśnie, tego nie, jeszcze poziom łatwy tak podkreślamy, żeby. <laughs> Oh shit, dobra, naklepaj. No, mój błąd. Zapomniałem, że to tak.
Dobra, do przodu tutaj.
Że tak wylatuje.
Tego.
Ja już myślałem, że to będzie koniec po tych seriach, a to tam jeszcze tyle, ja nagle patrzę na mapkę, tam tego jest milion.
No dawaj, szybko tego.
Dobra, jest. Czerwone bierzemy, nie?
No, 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 no.
Dobra, czekaj. No, rzeczywiście.
Podejdź, podejdź do tego bonusu, szybko, szybko, szybko.
Na początku. Czy on może zniknąć?
Nie, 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 ale wiesz, żeby, bo chciałem już mieć tą moc na tych, nie?
Rozumiem.
Podejdź do przodu trochę.
Wow. Strzelaj, strzelaj.
Dół, dół, dół. Trochę, żeby urypnąć tej, o, jakby powiedzmy motylki.
Wow. Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Cofnij do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dobra.
Dobra.
Najgorsze. Te pijawki też są, kurde, piekielnie niebezpieczne. Dawaj, strzelaj, strzelaj, Bob, czerwonymi. Dobra, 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 dobra. Tu masz tego.
O.
Dobra, kolejna kapsuła, god damn.
O shit. I kolejne 3 się pojawiły. Nie, 6 raczej.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dobrze, że to jest właśnie obok, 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 obok nas, a nie tam dalej. Dobra, to rozwalmy. Dobra, czerwone. Spoks, spoks, nie jest Bob źle. Coś się znowu.
Zwiesiło. Jest!
Eee, nie chcę się już grać, serio, serio, serio. Dobra, jeszcze raz, ostatnia próba, ewentualnie zrobimy cięcie. Albo, znaczy.
No.
No, czemu tak słabe to czerwone? Boże, no przecież to.
Było na trzecim, a niebieskie mamy kurde na chyba dziewiątym.
Nie, niebieskie lepsze. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy, Bob. Czerwone znowu. Patrzcie, jak to nie trafia. Jaki P. Dobra, czerwone, nie? Czerwone bierzemy.
Wczoraj do przodu szybko.
No, aż mnie zastanawia, co będzie tam na ostatnim lewym. No co ty?
Sorry, bo tutaj widziałem już na mapce po prostu TT, nie?
Patrz, patrz, ile tego jest. Dobra, teraz tutaj ta strona została.
Tego motylka, cofnij to do trochę troszeczkę.
Strzelaj, strzelaj, no.
O.
Dobra.
Uważaj, bo zaś te larwy są.
Widzę, widzę, obróć się, obróć się, obróć. To.
Dobra. To już mamy dość dobre.
<laughs> Naprawdę dziwny komentarz. Uważaj tam, idź tu, bo tam z boku ten, <laughs> ale naprawdę trzeba się skupić.
Dobra. Dawaj motylka. Niebezpiecznego motylka.
No i szybko, szybko, szybko.
Dawaj, dawaj, strzelaj. Tu są trzy. O, to jest dobre, Bob. Co ty chciałeś od niebieskiego?
No dobra.
No nie gadaj, że to było teraz słabe. Bob, obróć się na motylka, na motylko! Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ale to mogą być nawet więcej.
Do przodu, do przodu, do przodu bardziej, żebym trafił. O, o, o.
No to trzeba niebieskim, Bob, w takim...
O, shit, za plecami jest tego w pizdu. O, o, o.
Bob, wcześniej się obracaj, stary, błagam.
Tak. Dobra.
Jest, dobra, nie wiem, czy to robimy, czy nie. Jest naprawdę ciężko, stary.
Mega. Ciągle się sprężać.
O, dobra. Ej, najgorszy jest ten czas, no kurde, no widziałeś, ile tego czasu zostało.
O, na szczęście ten trafił.
Dobra, szybko fruwamy.
<laughs>
Bob, ja ci mówię, niebieskie tu jest mega dobre na to coś. Na te ptaki, no. Czerwone jest gówno. O, widzisz, i od razu dwa wzięły. Dobra.
Dobra, to co? Cały czas niebieskim. Może ulepszymy tutaj jednak, może dwa ulepszenia niebieskiego. Patrz, to podlatuje.
No widzisz, no to ja ci mówiłem, nie?
O. To cały czas niebieskie jedziemy, dobra.
No. Fakt, trochę się trzeba No nie gadaj, że mój błąd, no stary, no proszę cię.
No dobra, mój.
No dobra. O Jezu. No, ja jeszcze mogę właśnie latać, jak będą te, jak się te stworzy to coś.
No.
Motylek. Już było tak da, stary, blisko. Dobra.
Widziałeś to?
No.
<laughs> One tak.
Srały albo chciały robić miejsca jakieś.
Czekaj, bo tutaj, o, bo jest mało.
Niebieskie, bo no czemu ty mnie nie słuchasz?
Cały czas niebieskie. Dobra. Wiesz, te latasz to ja nie wiem, jak ci wygodniej, bo tam już mało planszy miałeś za tobą, nie?
Czekajcie, muszę się poprawić.
Nie wiedziałem, czy tak sięgnie ci tym niebieskim.
Ale to jest, stary, skuteczne, to wystarczy, że raz trafisz po środku, nie? A jak
No.
w czerwony ten środek ma strasznie słaby.
No.
Widzisz, motylka na raz bierzesz. Motylka na raz bierzesz, Bob, jakie ty rzeczy robisz ty.
<laughs>
Dobra, mamy tutaj.
Tego i potem tego tu po lewej, dobra.
No, dosłownie. No wydaje mi się, że to jest dobre, no.
O, tu akurat fajnie wleciał.
Dobra, niebieski. Tu coś jest? O kurde. To ma taki plemnik normalnie, no ja ci to mówię, to dochodzi do tego...
Czekaj, to tu już... To jest skuteczne na to.
Dobra.
O, czekaj.
Wow, myślałem, że spadnę.
Do przodu trochę, o, super, super.
No, na to jest dobre czerwone, no nie powiem. Dawaj, strzelaj, strzelaj.
Uff. Dawaj, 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 Bob.
O, dobra, dobra, i teraz cały czas tym.
Okej, oki, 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 dołki.
Powinno być ulepszenie.
Nie ma.
Którymś tym.
Który to już jest niebieski, bo nie umiem zobaczyć na mapie.
O shit. Brakuje nam, kurde, 5 do końca niebieskich.
Dawaj, dawaj. Zostało naprawdę mało, Bob.
4 do końca niebieskich. Ojej, jaka siła ognia.
Znowu się zwiesiło. Dawaj niebieskie. No widzisz, stary, no to jest przedobre.
Wow.
Dobra, dobra, no teraz muszę być cicho.
Bo on jak tak odleci, to wtedy go nie trafiasz tym niebieskim, nie?
Dobra, jak to jest ostatnie, to nam się to uda. Mogę wam to obiecać. Obiecać.
Do tyłu trochę, do tyłu, do tyłu, spokojnie, spokojnie.
No mówię ci, niebieskie to było mega dobre. Żałuję, że to wcześniej ci ten, znaczy... Ech, dobra, ciężko, nie powiem, naprawdę ciężko. 13 minut, a my dopiero teraz się z tym uporaliśmy, ale jest dobrze, naprawdę. Serio, to jest strasznie trudna gra, goddammit.
Na hardzie, co by to było?
To byśmy się lekko...
O Jezu.
Dobra, na lewo, na lewo, żebyśmy tutaj nie tracili dużo czasu. I muszę wam powiedzieć, że tamto miasto mi się bardziej podobało. Tamta lokacja.
O shit.
Oh shit, oh shit, oh shit.
Patrz, patrz, widzisz to? Widzisz? Chyba trzeba było robić czerwone.
Dawaj, dawaj, ty to strzelaj, Bob, ja tutaj omijam. Jestem zawodowiec w tą grę.
O, sorry, bo mi się guzik...
Ale obróć się, stary! No, umiesz się obrócić teraz, starym?
Tak, bo mi się guzik pomylił, o.
Mhm, tak, mhm, tak, mhm.
O, patrz, ale patrz, super dobrze poszło, nie?
No czy ja wiem? Plemniki.
Aaaa! Co to jest do cholery? Cześć, dobra, jedziemy.
Nie.
Siła ognia.
Jaka ta gra jest emocjonalna.
Od przodu spróbuj.
Od przodu go mam wziąć, serio? Nie lubię od przodu.
O, trzeba było wziąć czerwone. Ulepszenie.
Mi się wydaje, że to niebieskie jest naprawdę do pierniczenia ma. O! Bo co to z tym czerwonym, starym? Ja nie wiem.
Bo on tutaj był, o, nie mogłeś go sięgnąć. Dobra, dawaj, rozwalaj.
Na prawo, na prawo. No mówię, Bob, na prawo, no. Przecież umiesz, znasz strony, nie?
No, kierunki tam. Może za plecami.
Oh shit, dobra, ja nie wiem, co tu zrobić. Nie, nie, to jest gówniany pomysł.
O, nie.
Oh shit, dobra, dawaj.
No.
Jest niedobrze, jest niedobrze, Bob.
Do góry trochę? Okej, okej, okej. Ostatnie to. Z tej strony.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Oh shit.
Spoko, tylko o, nie możesz do...
Dałem na dół, przecież goddammit, no co jest z tą klawiaturą?
Fuck.
Dobra.
Tutaj są dwa ulepszenia, bierzemy co?
Dawaj, strzelaj w to najpierw, a nie gadaj. No, no, Bob!
Kurde, ej, serio, naciskałem guzik, żeby się odwrócił i się coś ścięło.
Dawaj, dawaj, obracaj się, nie gadaj. Znaczy <laughs> gadaj, ale...
No, no, no.
O, teraz jest dobrze.
Jakby się coś ścinało, naprawdę.
Patrz, no i tak, jak są w takiej odległości, to niebieskie to jest niezawodne. Dobrze, dobrze, Bob. No, no nie gadaj, że to niebieskie jest słabe.
Jezu.
Jakby to miało takie dopierniczenie na czerwonym, to by było genialność.
Dawaj, leć tam, leć tam, żeby rozwalać te kwiatki.
Dobra, nie jest źle. Tu ma...
Leć tam, rąbaj te.
Wal.
O, od przodu, od przodu. Jakby, o.
Nie lubię Bob od przodu.
Niebieskie, niebieskie. Jeb, jakie to ma teraz siła ognia.
Dawaj, dawaj. Okej. Jezus Maria. Chciałem iść na lewo, ale chciałem przez środek.
Czyli wolno, bo to za dużo tego było.
Dobra, jeszcze raz. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, obróć się. Aj.
Leć tam górą, dobra, dobra, dobra. Dół, dół, dół.
Dobra, wiem, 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 wiem. I znowu. Oki, okidoki. Strzelaj, strzelaj. Jezu, tego jest naprawdę od zarąbania. To jest strasznie trudna gra, no co oni tam? Dobra, udało się. Dobra. B, B, B.
Musiał wystrzelić na sam koniec.
O, ba, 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 ba.
Kurde.
Dobra. Jeszcze raz.
Stój tu.
To jest dobry pomysł. Od tyłu nas za chwilę nas obejdą.
Dobra, czekaj, 3, 2, 1, do góry, do góry, górą, górą, górą.
O, dobra, strzelaj. O! To było dobre. Jezu, odbija mi się stary, nie wiem czym.
O, co się ścięło znowu? No ja pierdzielę.
Ale nie no, w miarę działa, dobrze gra.
No na szczęście to ma siłę ognia.
O, shit, dobra.
Bo nas zaczęło obchodzić od góry też.
Dobra, tego pająka. Dobra, jest coś tu? Nie, dobra. To bijemy te. Czerwone bierzemy?
Niebieskie, o, no.
Dawaj, dawaj, obracaj się. Stary, ominąłem...
Dobra, chciałem robaka, bo on nas potem blokuje.
Ale robak jest wolny, stary.
Tak, dobra.
No tak, tak, no. God damn it, dobra, znowu, dobra, mogę zginąć przez moją poprawienie się. Przez moją poprawienie się, dobrze, dobrze. <laughs>
Górą, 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 dawaj Rambo, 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 kurwa.
Na wstecznym. Stary, to jest jak The Walking Dead teraz to było. Serio, jestem samochodem, a tu trupy! Trupy, kurt! Ej, czemu teraz tak słabo nam poszło? Nie, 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 nie. Dobrze, nie jest źle.
Jezu. Teraz nam poszło hardkorowo, super.
Dawaj na prawo, no to obrót. O, dziękuję, Bob.
No przecież trzymam ten... Goddammit, klawisz.
Dobra.
Dobra.
Sprzęt komputerowy nam próbuje przeszkodzić.
No serio, jest gorzej niż w najtrudniejszej grze świata. Bob, miałeś się obrócić tutaj.
O, wcale... Wiem, źle mi się klikło.
Dobra, a nie, źle.
Nacisnąłem to, kurde, Z. Nie wiem, czy może Z ci się ścina, bo ja czasami naciskam to Z.
No to jak ci mówię, no nie wiem, cała klawiatura, jak ją złamałem w pół przez ostatni. <laughs> To przecież to stary, to jest takie słabe dziadostwo, że masakra. Dobra, jeb, tym czymś sra czymś, czy jak?
Nie.
Mówię ci, złamałem klawiaturę.
O.
Ale myszkę widział?
O, będę...
<laughs> Zagapiłem się, wybacz. Ale para taka myszka, stary. Ale mała, zmieściłbyś ją wszędzie, nawet... No.
Dobra, no, do kieszeni, nie?
No. Oh shit, oh shit.
Jak fajerwerki.
O, aj, myślałem, że się obrócisz. I czekałem tam specjalnie.
No nacisnąłem, <laughs> sorry, nacisnąłem, nie? Ale wiesz jak to jest.
Mamy wymówkę, giniemy przez to właśnie, że nam klawiatura nie działa, do tego tylko.
Podejdź tak.
Ojej.
Lataj góra, dół, góra, dół, a ja tylko tak nawalam, nie?
No a patrzcie, jak jadę teraz na dół, to skumajcie, jakie to jest wolne. Strasznie wolne. Ten czemu tam nie spada? Co to za stworzenie jest w ogóle?
Nie wiem.
Wow, wow! Obróć się, Bob! Obróć się, Bob! No. Szybkie te pociski.
Wiem, obróć się, ale patrz.
Ale aha!
Teraz nacisnę C.
Ale przed chwilą wam mówiłem, że na dół i do góry jest strasznie wolne, a patrzcie, jak się jedzie tu, to jest sprint. Okej, zagapiłem. Teraz.
No, teraz bo to pokazałeś i patrz. Trzeba jedź i jak ja strzelam, to nie wiem, czy te strzały spowalniają trochę to jazdę, czy nie.
Możliwe, możliwe. Dobra, strzelaj, Bob.
Uważaj, uważaj, bo tutaj góra, dół, góra, dół.
Wow, wow, wow. Dobra, obracaj się, Bob. Dobra, jeszcze raz.
Dobre, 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 to jest dobre. Po prostu lataj góra, dół, a to jest taka siła ognia, że to wiesz.
Lajtoweczka. No mówię, niebieskie jest strasznie dobre.
Jeszcze gdybyście widzieli, jak ja teraz normalnie naciskam ile razy na sekundę ten klawisz strzału, to...
Dobra, Bob, obróć się, obróć się, błagam. Okej, dziękuję, dziękuję. W końcu tak jak chciałem.
O, super, super, bierz to, bierz to. Dobra, to podleci samo do ciebie, żeby to rozwalić.
Dobrze, dobrze, nie jest źle.
To z tamtej strony, bo żeby nie tracić czasu.
Stej tutaj, tak?
No. Uważaj, plecy.
To ty, Bob, tutaj. Nie, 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 nie rozwalaj tych pulpetów. Dobra, dobra, o to chodzi, o to chodzi, Bob.
O, teraz, teraz, teraz jednego.
Spokojnie, ja się tutaj cofnę, dobrze.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, uważaj, zaś wąż i trochę tych... O, szybko, szybko, szybko. Zanim ten wąż się ten tutaj, czy go to glizda, bo to raczej jest świat natury bardziej.
Dobra, obróć się, obróć się, obróć się. No! Dobra. Nice.
Teraz z tymi jest, ich jest tu dużo.
Dużo, dużo ich jest. Ajajajajaj. Dawaj, strzelaj tam.
Byś go...
Tu, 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 no Bob, mówię ci, że jak chcę, żeby to tam strzelało, to szczel to w to, Bob.
O, dobra, dobra, trzech na raz, trzech na raz, dobra.
Jest, może się udać, Bob, na...
Tu, w tu, tego na dole. O, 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 super. Dobra, dawaj, jedną tą. Dobra,
Strzelaj, strzelaj, Bob. Jezu, ja się muszę zamknąć. Strzelaj, strzelaj.
Do góry, do góry.
Uuu! Dobra, jest, udało się, moi drodzy.
Ej, patrz.
Ja wiem, widzę, dlatego mówię, strasznie się teraz bałem o czas. Jest, udało się, naprawdę jest ciężko, nie powiem. Coraz ciężej, więc wybaczcie za nasze lamienie. Mam nadzieję, że drugi odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zapraszam was na trzeci, tak więc trzymajcie się, nie? Nie?
No i cześć, pa, pa.
Trzymajcie się, cześć.